Witam bardzo gorąco, pozdrawiam Kałach Live, możecie łapkę w górę zostawić. Modyfikacja nazywa się Burning Empires. Będziemy grali kampanię, moi drodzy, na modzie Burning Empires. Ja wam pokażę za chwilę mapkę i to wszystko, ale będziemy grali Maximusem, Decimusem, Meridusem, moi drodzy. I to zresztą zaraz zobaczycie. Wiem, że też jest inny mod, tylko zapomniałem, jak on się już nazywa. Jest też mod Eagle Rise i na nim zrobimy następną kampanię, ale aktualnie zagramy na tym, bo mam fajny pomysł na postać, nie? Tak naprawdę. Więc wiesz, mam nadzieję, że to będzie w porządku, nie? Pokażę wam mapę, jak wygląda, to się zakochacie wszyscy, stary, w tej mapie. Ja tak uwielbiam czasy Rzymu i w ogóle tego wszystkiego, że wow. Dobra, to oczywiście skipek. I panowie, wybieramy Western Roman. Tak wygląda mapa świata ogólnie. Tu jest zachodni Rzym, tu jest wschodni Rzym, Szkoci, Piktowie, Sasi, moi drodzy, Frankowie, są tu też Słowianie, są tu Sarmaci i są tu Hunowie, wszyscy. To jest okres, moi drodzy, to jest okres, <clears throat> mam chrypę, więc ostrzegam. Jest to okres historyczny w momencie, w którym Rzym podzielony jest na zachodnie i wschodnie imperium. Z tego, co kojarzę, w tym modzie jest już ściana, czy tam mur Hadriana, czyli moment, w którym Rzym chciał zaatakować i podbić Piktów, nie udało mu się, były powstawane mury i tak dalej. Zresztą zaraz wam to pokażę. Wybieram Western Roman, oczywiście, to będzie moja kultura. I teraz będę chciał zrobić postać na podobę Maximusa Decimusa Meridusa, prawda? Więc ja sobie tutaj po prostu wybieram jakąkolwiek postać, nie? Voice pitcha mu dam trójkę, oczywiście, zrobimy coś takiego. On był taki Buffy i najważniejsze jest włosy, więc ja sobie tutaj zrobiłem, co sądzę o Imperator Rom. Szkoda, że zdechła gierka, bo lubiałem. Zamknęła mi się chyba okienko z Maximusem, więc musimy iść na czuja, nie? W razie czego. Czy według tas... Nie, no te wąsy są <clears throat> XD. Poczekajcie chwilę. Ja sobie posprawdzam. Jaka by bródka do Maximusa pasowała? Chyba coś takiego, nie? Maximus Decimus Meridus. Co sądzicie? Zaraz zobaczymy tutaj, jak wygląda w serialu. Nie, on ma pełną brodę. Pełna broda jest lekka i włosy czarne, krótkie. Dobra. Pełna bródka musi być, panowie. Ej, gdzie jest moja myszka? A tu jest, dobra. Ej, no dobra. To nie. O! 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 I włosy też chyba pasują, tak szczerze. No zobacz. Włosy też chyba pasują takie maksimusowe, bym powiedział. Tak jak w filmie, nie w serialu, sorry. No mi się wydaje, że spoko jest. Tak naprawdę. W porządku. Więc ja bym go już, że tak powiem, puścił dalej. I teraz tak, ja nie pamiętam, kim byli rodzice Maximusa Decimusa Meridusa, więc będę tutaj strzelał, że jego ojciec był jakiś, że tak powiem, niech będzie landlord ten, tutaj mój brawl, bo on był jednak wojownikiem. Weźmy tutaj Village Smithy, niech będzie.
Ty, a Maximus Decimus Meridus walczył z jednoręką bronią, czy walczył z dwuręką, czy z tarczą? Z czym walczył Decimus Maximus? Jaką bronią walczył Maximus w serialu? Tak naprawdę. Bo nie wiem, czy to była jednoręka i tarcza, czy to była dwuręka, czy jednoręcznym mieczem, gladiusem i tarczą. Dobra. Okej, i teraz wybierzemy logo dla naszego imperium. Oczywiście to będzie czerwono-żółte. I tutaj w tej modyfikacji jest bardzo dużo dostępnych rzeczy, nie? Więc ja szukam jeszcze takiego fajnego loga dla Maximusa. Takiego jakby, no oddającego chwałę Rzymu, tak? Oddającego tą potęgę, bo tutaj to są bardzo dużo pogańskich znaków jest też, więc nie chciałbym się wpieprzyć w jakiś znak pogański, wolałbym bardziej coś rzymskiego. Tutaj celtyckie, widzicie, tego typu rzeczy, tu jest od cholery tego. Może bym wybrał, ty, tego tygrysa może. On taki fajny, rzymski, nie? <clears throat> Tak naprawdę, chyba że wybierzemy tutaj, moi drodzy. O, no i mamy to. No i mamy, chłopie. Tylko ja wam wytłumaczę lore. Uwaga, wchodzimy do gry i tutaj jest select your family name. Panowie, Maximus Decimus Meridus. Family name mojego rodu, prawda? Rodzina. Jakie oni by nosili nazwisko, ród? Maximus Decimus Meridus. Jakie oni by nosili nazwisko? Bo ja nie wiem. Maridus to jest family name. Maximus Meridius. Dobrze. Meridius. Meridius, ok. Moje imię to jest Maximus Decimus. Idealnie. Panowie. Oczywiście poziom dajemy Warrior, żeby było o wiele ciężej. Recruitment Difficulty, Movement Speed ustawiam na Easy. To ustawię Combat Veteran, żeby było najtrudniejszy poziom i Allocate Auto Clan Members, Reduced by 50%. No powiem tak, jedziemy, nie? Zobaczymy. I teraz wam pokażę mapkę i omówię wam, moi drodzy, zobaczcie na tą piękność. Patrzcie. Rzym, mur Hadriana, wiesz, o co chodzi? Szkotowie, Piktowie, całe Rzymy, Konstantynopole, moi drodzy, wojny, Szkoci, wszyscy. Uwaga! Panowie i panie, sprawa wygląda następująco. My jako Maximus Decimus Meridus będziemy dążyli do tego, żeby praktycznie służyć ku chwale Rzymu, Western Roman Empire, prawda? Zachodniego Rzymu. Ale w pewnym momencie zobaczymy, że nasz cesarz to jest dupa. Rzym się rozpada, bo tutaj Hunowie będą nas najeżdżać, atakować, podbijać miasta rzymskie i ogólnie będzie totalna sieka, nie? Będziemy upadać. I wtedy Maximus Decimus Meridus odejdzie z frakcji, bo tu jest Western Roman Empire i Eastern Roman Empire. I Maximus będzie chciał odtworzyć po prostu Imperium Rzymskie, czyli Roman Empire, zjednoczone, bez podziałów, silne, które jest w stanie przeciwstawić się, moi drodzy, barbarzyńcom.
I rozpadkowi, i najazdom. I to będzie po pierwsze primo. I później postaram się poprzejmować, moi drodzy, Boże, ja mam w dwurękę, aha, to ja walczę jedną, nie? Później postaram się poprzejmować też klany, jeżeli wiecie, o co chodzi, nie? Później postaram się poprzejmować też klany. Czekajcie, czy ja mam cheat moda włączonego? Tak, to oczywiście wyłączamy, bo wczoraj sobie tego moda sprawdzałem. Jest na zero już? Jest. Dobra, panowie, i zaczynamy, prawda? Zaczynamy bardzo powoli. Tu są historyczne jednostki rzymskie, wiecie, o co chodzi? Historyczne rzymskie jednostki, rzymscy, moi drodzy legioniści, będzie naprawdę sieczka, nie? Tak na serio. Mam tarczę i mam miecz przy okazji, mam konia byle jakiego, są bronie i... No ale dajmy tej grze troszeczkę podziałać, nie? Tak naprawdę. Więc taki jest mój plan, w razie czego, jakby ktoś się zastanawiał. Taki jest mój plan, że na początku będziemy napadać, bić się z buntownikami, będziemy napadać, będziemy chcieli zyskać sławę, dołączyć do Imperium Rzymskiego, ożenić się z Rzymianką i tak dalej, nie? Wiecie o co? Nic nie szkodzi, Łukasz, że wydałeś coś w dwurękę, Decimus i tak pewnego dnia stwierdzi, że pojedzie do Hunów po glewie. Nie, nie, nie. Maximus Decimus Meridus nie stwierdzi, że pewnego dnia pojedzie po glewie, bo zobacz, jak on reprezentuje Wielki Rzym, chłopie. Rozumiesz? Nigdy Maximus nie pojedzie po glewie do Hunów. Nie, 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 panowie. Już nie gadajcie takich głupot, nie? Włączyć damage w bitwach, czy nie? Włączyć damage w bitwach, czy nie? Bo ja mam damage w bitwach wyłączony, niewidoczny. Chcecie widzieć damage w bitwach, czy nie? Bo mi to nie robi żadnej różnicy, nie? Tak naprawdę. Tak? To poczekajcie chwilę. To włączę. Options, gameplay. <clears throat> Report casualties, ikonki, show attack direction. Nie potrzebuję show targeting, report damage. Tak, dobrze, proszę bardzo. Jak wam to lepiej się... Ale nie ma, ty, nie ma report damage. Widziałeś? Ty, to ja coś źle włączyłem, chłopaki? Report personal damage, nie wiem, report experience? Report damage, ale tutaj nie ma czegoś takiego, żeby pokazać ten damage, prawda? Więc XD? Dobra. Wiesz, patrz. A, teraz się pokazało na dole, dobra, 26 damage delivered. Idealnie, dobra. Proszę do przodu, Rzymianie, no. Przecież jakiś chłop was z młotkiem bije, zmiażdżyć go. No i perfekcyjnie. I my musimy teraz, panowie, wbić, że tak powiem, drugi poziom klanu, prawda? Ale wbijemy go dosyć szybko i przyjmiemy się na służbę jako generał. Ty, właśnie! Czekaj, to jest Father of Maximus Decimus, a tu jest Mother. Ty, jak się nazywał ojciec i matka? To możemy zmienić nazwy. Tylko mi powiedzcie, nie? Powiedzcie mi, jak się nazywał ojciec i matka Decimusa Meridusa. 50% damage longer with duration shield bashes. Niech będzie to. Jeżeli wiecie, to będę bardzo wdzięczny, nie?
Dobra, biorę więcej Rzymian jeszcze do siebie. Nie ukrywam, że turnieje by to były najlepsze. Zawalczyć na Koloseum to by było coś, nie? Dobra, tutaj nic nie ma dalej. No ja tutaj modlę się, żeby ponapadać, nie? Ciekawi mnie, czy Rzym... Bo tutaj Rzym powinien zacząć upadać niedługo, więc spokojnie. O jego rodzicach nic nie było. Aha. Ja sobie jeżdżę, szukam turniej, bo mam 700 złota, więc jest troszeczkę gówno, nie? Szukam też barbarzyńców jakichś takich mocniejszych, bo tutaj po trzyosobowe oddziały. Czy opłaca mi się to napadać? Chyba dla samego expa mi się to opłaca napadać, tak w sumie. Żeby się przetestować tego rzeczy. Jego mama była Katarzyna, ostatnia nadzieja Rzymu. Dobra, stary, jak macie siedzieć na Boże, jakie tu będą mapy, jakie tu będą bitwy ku chwale Wielkiego Rzymu, chłopie, to ty sobie nie wyobrażasz, zobacz. I to jest z terenu mapa wygenerowana, czajcie, bo my się bijemy przy zamku. Ale tu będzie napierdzielanka, chłopie. Ja pierdzielę, dobry będzie ten modzik. A ten drugi będzie jeszcze lepszy na Rzym, bo mam dostęp na Patronite do niego. Chłopie, to od razu wjeżdżamy po tym modzie na... Już wam zaspoileruję, co będziemy grali. Będziemy grali kampanię tak jakby takim nie Aleksandrem Wielkim, ale kimś takim wannabe Aleksandrem Wielkim, nie? Jego nieślubnym synem, stary. Wiesz, o co chodzi? Macedończykiem, stary. Jego matka była Lucja, a ojciec to był Meridus. A Meridus to nie jest nazw rodu? Pięknie. Dobra, skoście ich panowie, no. To są zabójcy. Pięknie. Aleksander był gejem. Czekaj, w co by tutaj ulepszać? Roman Furtidor, tego gościa, Funditor i później iść w łuczników. Nie no, idziemy w Romal Pedes, co nie? Idziemy w mocniejszą piechotę. My potrzebujemy wielkiej <clears throat> mega rzymskiej piechoty, a nie jakiegoś pierdzielenia, stary. A Stalin Nordem. No, dosłownie. <clears throat> Co ja mam taką chrypę dzisiaj, chłopie? Od robienia tego testu politycznego i jak bardzo długo gadałem, to mi się chrypa zaczęła robić, nie? Taka mocniejsza. Wiecie, o co chodzi? I cały czas mnie męczy. Jest rok, który? 300... O, jest ten Forest Bandits. Mogę jeszcze coś ulepszyć? Nie. Dobra, czekaj. Tutaj oczywiście w leadershipa władujemy punkty. Fight me if you dare. Pięknie. Umierasz? No, oby nie, nie? Dobra, shields up, moi ludzie gotowi. Dobra, to ja jedę na tych łuczników. Albo, dobra, do przodu, panowie, w shield wallu idźcie. <clears throat> Bo tu są sami łucznicy. Sprawdziłem neta i tak ojciec to jest Meridius, a matka to jest Lukrecja, okej. Lukrecja to brzmi jak jakaś odmiana cukrzycy, nie? Lukrecja.
Ale ja mało biję. Panowie, ja wam coś powiem. Nie chcę tutaj już znowu gadać głupot, ale wydaje mi się, że w pewnym momencie historii Maximusa Decimusa Meridusa może zdarzyć się na przykład to, że on kiedyś sobie pojedzie do Hunów. Tak po prostu popatrzeć, co tam się dzieje w miastach barbarzyńskich i kupi glewię. Ale tak przypadkowo, żeby zobaczyć, mój Boże, co to za broń, nie? I przetestować sobie. Nie, to nie jest argumentum ad glewium, nie? Więc... Nie no, ja to mi się wydaje, że tu potrzeba glewi emotkę dodać z Bannerlorda. Naprawdę na ten stream, bo ta glewia to już jest praktycznie... Jak głupie to jest, to ta glewia to już jest hit. Kim gramy, bo mi chwilę nie było. Maximusem, Decimusem, Meridusem, stary. Mi się wydaje, że tu potrzebne jest ad glewium. Czekaj, idziemy w lewo do tego pana, czy w prawo? Chyba w prawo pójdę. Niech będzie. Uuu, no już coraz lepsze itemki, świetnie. A topór? Nie no, topór nie ma takiego fejmu jak glewia u mnie, tak? Wiesz, o co chodzi. 22 Forest Banditsów, a mnie jest... O Boże, przepraszam, że tak bekłem chamsko, prostacko do mikrofonu, ale no... Odbija mi się, tak? Czekajcie, bo ja muszę ludzi zwerbować więcej. Muszę zacząć werbować więcej ludzi, ale ja mam 400 złotych monet, więc... Ty, a ja mam takie pytanie, czy w tym modzie są turnieje? Bo tutaj widzę na to, że albo nie ma turniej, albo ja jeszcze nie spotkałem, bo jestem niefartem, nie? Czy w tym modzie są turnieje po prostu całkowite? Roman Fine Spear. O, już mamy włócznie, nie? Tak. O, czyli jednak jest szansa na glewie, ale dobra, już oleję to. Oleję to. Będę, moi drodzy, grał Maximusem, Decimusem, Meridusem, jednoręka i tarcza. Już nie sprzedam się, nie? Nie sprzedam się. Tak naprawdę. Nie sprzedam się Glewi, nie? Nie będzie Glewi, to będzie jedyna seria, w której nie będzie Glewi. Myślicie, po co ja tu przyjechałem, nie? Courier offering message from the Saxons is offering a work to mercenary. Panowie, czy ja bym chciał być najemnikiem? Tak szczerze, Maximus Decimus Meridus? Czy on by chciał być najemnikiem? Szczerze, wydaje mi się, że nie za bardzo chciałbym być najemnikiem. Bardziej chciałbym wbić drugi poziom klanu jak najszybciej, żeby dołączyć już do Rzymu, nie? Tak naprawdę. To było najlepsze. No i perfekcyjnie, już coraz więcej ludzi, nie? Perfekto. Roman Tunik. Ej, może być. O, już mamy emotkę Glewi, nie? Więc... Ty, ale zobaczcie, przejechałem pół mapy i nigdzie nie ma stary Glewi. W sensie nie Glewi, tylko nigdzie nie ma turnieju. Patrz, a tutaj Piktowie palą i napadają wioski Rzymu, widzicie? O, cholera jasna. Biedny Rzym, nie? Biedny Rzym, stary. Biedny Rzym rozrywany przez barbarzyńców, aż serce pęka.
Musimy stąd wypłynąć z powrotem w okolice Rzymu. From Gebica do Burgundia. Nie no, ja nie chcę być najemnikiem. Ja jestem synem Rzymu, więc ja chcę być Rzymianinem całkowicie, tylko że chcę złożyć hołd. Ty, właśnie, a bierzemy kobitkę Rzymiankę? Będziemy się żenić z Rzymianką babką? Tak się zastanawiam. No musimy raczej się ożenić z Rzymianką babeczką, nie? Tak naprawdę. Będę budował swoje miasta? Tak. Będę budował swoje miasta i swoje zamki, które będę wznosił dla moich towarzyszy specjalnie. Dzikuskę żonę Maximusa? Co ty gadasz? Maximus historycznie się ożenił z dzikuską? Chyba nie za bardzo. Tak naprawdę. Wiesz, że możesz na arenach w mieście pytać, gdzie są turnieje? No to zaraz pojadę, tylko czekaj, teraz nabijam jedną rękę, wiesz, żeby później one-shotować mojego przeciwnika. Oj. Chłopie, zobacz, ile ja go biję, nie? To jest bandyta zwykły, stary. Jedzenie kup? Kupię, kupię. Ładnie sobie radzą, ładnie. Muszę powiedzieć, że ładnie. Pśtrek, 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 pśtrek. No, ulepszam, żeby mieć jak najwięcej Roman units. Zobacz, Germanic Semi-Spatha. One-handed sword, o wiele ten, biorę go. Biorę go, od Iron Spaty go biorę. Lepsze buty mam oczywiście i Roman Blue Cloak, no to sobie zostawię. Mogę sprawdzać ten. Mogę sprawdzać, gdzie są turnieje, tak? No to jadę tutaj i spytamy się go to the arena, enter the arena. I to podobno można sprawdzać, nie? Okej, i czekaj, to było tell me how tournaments work. How much are the price? How much are the prices to practice? Can I join? Ale no, jak to mogę sprawdzić? For the glories of Rome. Chyba nie za bardzo mam tutaj jak sprawdzić, niestety. A wziąłbym sobie udział w takim turnieju. Prawda? Pojeżdżę tutaj po rzymskich miastach, może tutaj coś znajdziemy, bo fajnie by było coś znaleźć. Albo w jakimkolwiek turnieju wziąć udział już po prostu. Pojeżdżę po całej mapie, tak?
Back off, stranger, unless
Back off, stranger. Druga opcja przygłupie. No właśnie, nie wiedziałem, nie? Ty, ale ładnie ci Rzymianie wyglądają, stary. I to tak serio mówię. Na razie walczę z bandytami tylko, ale to nie ma żadnego znaczenia, nie? Każdy rzymski generał kiedyś zaczynał, tak? Perfekt. Ty, to mi się wydaje, że ja będę miał całkiem dobry oddział, nie? Tak patrzę na tych chłopaków i widzę w nich ducha walki, chłopie. Druga opcja mówisz, tak? Dobra. Arena i Enter the Arena. Ożeń się z Hunką, która da ci glewię w prezencie. Nie. Durkodortum, okej. Tutaj będzie. Dobra. To już śmigamy na turniej, nie? Już śmigam na turniej.
Leć. Maximus Decimus Meridus, leć, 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 leć. Ty i rekrutujemy tylko Rzymian, czy bierzemy też barbarzyńców do naszej armii? Bo mi się wydaje, że tylko Rzymian, nie? Only Roma. Ja bym był tutaj za opcją tylko Rzymu. Czekajcie, kupię sobie jedzonko. Tylko Rzym chyba. Go to the arena, join the tournament. No i teraz muszę wygrać ten tournament. Okej. Nie mogę przegrać, to jest problem. Idealnie. Czerwony, bo jest ich dwóch. Dobra. Pomógłbyś, a nie rzucasz tym. Elo? Dobra, jedna runda wygrana, chociaż tyle. Ja już nie mam pieniędzy, ale jaja. Możesz też najemników brać. Ale nie, no chyba się skupię na Rzymianach, wiesz? Co z herbatą? Ty dobrze, że mi przypomniałeś, kolego stary. Więc zaraz sobie pójdę herbatę posłodzić. W sensie kawę zbożową, nie? Bo już mi pewnie ostygła. Pięknie, Maximus. Półfinał, okej. Elo? Finał. Dobra, też będzie easy. Ale dobry dowódca jest. Oj Boże. Dobra, wygrałem. Ile wygrałem pieniążków? Wygrałem 6000 i Leather Armor, więc może być. Dobra, 6000 to jest dobra kasa na początek dla takiego dowódcy. Czekaj, jak to się mówiło po rzymsku? Sercesti? Secesji? Jak się ta waluta nazywała? Roman Sleeveless Grey Tunic, ale ona jest słabsza od mojego Short Sleeved Chainmail, więc może być. No właśnie, widzisz. Iron Spata, Hun Short Spear. Okej, dobra, tego nie potrzebuję. Może być. Turniej pierwszy rozegrany, panowie. Jesteśmy bardzo blisko drugiego poziomu klanu, więc jest fantastycznie. I ja sobie bym tutaj Rzymian jeszcze powerbował, bo mam taką opcję i chociaż wyszkoliłbym sobie oddział tak mniej więcej 50-osobowy, nie? On by chyba był w miarę w porządku, gdybym miał tutaj taki 48 osób, oddział taki Maximusa naprawdę dobry, więc mi zależy nawet na łapaniu jakichś, wiesz, bezwonnych tutaj Forest Banditsów, bo za nich jest dobry, fajny XP na początek, nie? Dla moich ludzi, więc to jest spoko.
Fajnie. Ja jestem zadowolony ogólnie, ja lubię grać w Bannerlorda, więc jestem szczęśliwy, że w ogóle znalazłem jakiegoś innego moda, no bo ile można tych kampanii na Anno Domini grać i na 1700 modzie w kółko, nie? A taka przerwa na parę kampanii na Rzym i na Aleksandra będzie OP, nie? Później będzie aż się w Anno Domini lepiej grało. Ty, ładnie, zszotowałem Forest Banditsa, ładnie. Ty, już coraz więcej bije, więc jest fajnie, ale ja biję tym germańskim mieczem i on jest w sumie OP, nie? Tak naprawdę. Pięknie. Zobaczcie kolejny turniej. Wiesz co, na razie nawet nie mam ja żadnych ambicji turniejowych. Ja aktualnie moim celem jest, stary, zdobywanie jak najwięcej expa. Wiesz. O, tu jest 19 Forest Banditsów na przykład. No to za nich wiem, że będę miał dużo expa, nie? Więc od razu też ich napadam i biorę ich po prostu. Tylko poczekam, żeby zrobili... Poczekaj. Stańcie w shield wallu, dobrze. I teraz zobacz, Rzymianie do przodu. Teraz atakujemy w shield wallu i to kompletnie unicestwia stare istnienie łuczników, nie? Rzym sobie tutaj da radę perfekcyjnie. Żebym tylko nie ginął, wiesz? Dobra, to jest pierwsza kampania tryhardowa, w której postaram się nie ginąć w bitwach jak dzikie zwierzę, płakać i kupować glewię, ok? To jest moja taka, może to być nasza umowa, nie? Możesz sobie coś u siebie ulepszyć. Ulepszę, ulepszę, ulepszę. Tylko wytnę tych bandytów, nie? No już to 14 renomki, stare prisonery i zobacz. Patrz, już mam bardzo dobre jednostki, nie? Widzisz jak w szkole? Uuu, topór. Tunika, Rusty One-Handed Bearded Axe. Dobra, bierzemy to. Ty, przydałby mi się towarzysz. Czy my mamy opcję na zdobywanie jakichś fajnych towarzyszy? Tutaj, żeby zyskać czy coś w tym stylu? Trade oczywiście sprzedajemy i jak będzie tu coś w sklepie dobrego, Roman Noble Spatha. Swing speed jest wolniejszy, cut jest większy, thrust speed jest mniejszy, ale thrust damage, pierce i length. Uuu, powiem wam tak, możecie mnie nazywać zboczuchem, ale ja jestem zboczuchem odnośnie rzymskich rzeczy, więc kupuję oczywiście ten miecz i płacę za niego 2000. Mam to gdzieś, nie? Towarzysz Glewia? Nie, no co ty. Kawa? Dobra, to ja pójdę, moi drodzy, sobie teraz zalać herbatkę, kawkę. Podziękuję ludziom na Kałachu Live. Możecie zostawić lajka, będzie mi bardzo miło, chłopaki, i do następnego.